Cześć, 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 z tej strony Emerion. A w dzisiejszym odcinku, tak jak zapowiadałem, będziemy sobie sprawdzać pack i motyw. Chociaż motyw jest mało walentynkowy, co mnie bardzo smuci, bo się spodziewam czegoś innego. Jako czegoś, co by miało być wydane właśnie w środę walentynkową 14. No ale dobra, trudno. Zaraz zresztą zobaczycie, jak to będzie wyglądać. Zapraszam do oglądania. No dobra, jesteśmy już tutaj na sprawdzaniu paka. No i tak, no męski taki jest mech. Co tu jest fajnego w tym paku i niefajnego? Fajne są oczy, zwierzak i to tło jest takie ok całkiem. Ale reszta no to tak średnio, no. Usta są obrzydliwe, to akurat w przypadku obu paków. Zresztą jeden po drugim sobie sprawdzimy dzisiaj. Tak dla odmiany. Dopiero później przejdziemy do sklepu. Także usta są w ogóle, nie wiem, do wyrzucenia, do niczego się nie dają. No są po prostu fatalne. Nawet jak się je zmniejszy, nawet jak się zmieni kolor na jakiś taki bardziej, żeby się nie rzucał w oczy może, żeby był taki ten bardziej, to nie, no to po prostu nie da się. Wygląda, jakby nie miał zębów. Po prostu źle. No włosy. No włosy to jest... Nie są jakieś mega fajne same w sobie. Wyglądają raczej, bym powiedział, przeciętnie albo nawet gorzej. Dobra, zrobię sobie w swoich kolorkach, to powiedzmy, żeby tak było i tak. No i to... No i jakby... No mają biżuterię od razu w pakiecie jakby ze sobą. Swoją drogą dziwnie to wygląda, bo to jakby ten taki połysk jest też w tym kolorze biżuterii, no. Brzydkie to jest po prostu. Nawet nie mówię o swoich kolorach, dajmy na to jakieś zwykłe takie o, takie ciemne. No i te kluczyki w ogóle wszystko psują. Może by były jeszcze jakkolwiek akceptowalne te włosy, gdyby nie to, że tutaj są jakieś w ogóle kolczyki, nie wiem z jakiej okazji. Kto by myślał, że to będzie dobry pomysł. Tutaj mamy koszulę. No jest taka, no... Do przeżycia. No, mogło być gorzej, no, ale mogło być o wiele lepiej. Możemy ją sobie zrobić w swoich kolorach. Powiedzmy, że tutaj jeszcze weźmiemy.
No, tutaj jest w ogóle kolor do wszystkiego, czyli kolor biżuterii. Właśnie jest jeszcze i bransoletka, i tutaj łańcuchy, i w ogóle wszystko, więc tutaj nawet niezbyt jak tutaj dobrać jakieś dodatki do tego idzie. Serduszko jest oddzielnie, ale guziki są razem z biżuterią. To jest dla mnie kompletnie bez sensu. No, to powinno być inaczej sparowane, no ale to już... No... Jakoś idzie to przeżyć, że tutaj ten... Jeszcze nie jest aż taki zły ta koszula z kamizelką. Tu są spodnie. No tutaj już jest gorzej. Dobra, powiedzmy, że jakieś paski weźmiemy. Ja sobie wezmę i wyciszę telefon. A co tu jest białym kolorem w ogóle oznaczone? No, nawet nie wiem, do czego to służy. A, aha, dobra, bo tutaj wystają jeszcze te gacie. No tak nie wiem, no. Powiedzieć nie ma szału, to jak nic nie powiedzieć. No nie wygląda to dobrze. No możemy sobie jeszcze to zmienić na swoje kolorki, ale no to jakby tutaj już szkoda na to czasu, bo jakby sam fakt tego, że tutaj można ładne zrobić tło, jakby nie wynagradza tego, że reszta jest po prostu brzydka. No nie wiem, o tak. Tak ewentualnie i tutaj o. O takie coś, było takim z tym kolorem łodyżek. No nie wiem, no. Tło jest fajne, oczy są fajne. O, właśnie. Jeszcze oczka możemy sobie zmienić co najwyżej. I tutaj są dwukolorowe, ale na takiej zasadzie, że można sobie zmienić kolor tęczówki, nie? Tylko. No. No także nie ma tutaj nic fajnego, nic dobrego. Średni jest ten pak. Ale teraz szybciutko idziemy na damski. Zaraz się widzimy. No dobra, jesteśmy już tutaj przy damskim wyborze. Tutaj mi się zbagowały spodnie i mi się wyświetlają. No to trzeba nie zwracać uwagi na to. Generalnie już u kobiet jest trochę lepiej. Poza ustami nie jest źle. Zresztą zaraz sobie tutaj zrobimy jakiś luczek. Włoski są bardzo ładne. Mi się osobiście bardzo podobają. Bardzo fajne są. No tutaj tło jest takie same, więc możemy sobie tutaj zrobić jakieś o. Dobra, tak, tak, tak. Tutaj o, tak. O. I to można sobie połączyć z jakimiś innymi tymi. Oczy to tutaj weźmiemy sobie. O.
Można sobie coś tutaj podziałać, powymyślać. Te usta to ja bym w ogóle wyrzucił, są okropne. Udawajmy, że ich nie ma. Weźmy cokolwiek innego. Dobra. Zwierzaczek jest taki sam. To akurat za każdym razem. Także ten. A tutaj mamy sukienkę. Ona ma bardzo dużo możliwości edycji, więc można się tutaj pobawić, można się tutaj różne rzeczy sobie porobić. Tutaj mamy na górze o edytowalny top. Tutaj mamy na dole tą dolną część sukienki, plus jeszcze oddzielną szarfę, nie wiem jak to nazwać. Tutaj mamy jeszcze dodatkowo kolor tej narzutki, nie wiem jak to ładnie się profesjonalnie nazywa. A tutaj mamy kolor tej biżuterii. Ale fajne jest to, że to nie jest taka biżuteria zobowiązująca, tak jak w przypadku tamtego, że już nic się nie założy na siebie, bo są i łańcuchy, i bransoletki i tak dalej. Tutaj można jeszcze coś na spokojnie dodać, więc to jest duży plus. A buty też mają dużo opcji edycji. Można sobie wziąć jakieś maczujące, powiedzmy, z tym topem. O, w ten sposób. O, czarne są, podeszwy są tutaj oddzielne. To też fajne. O, bierzemy sobie, maczujemy to z tym. A tutaj różyczkę, nie wiem, z różyczkami to powiedzmy ten kolor. No i fajnie to wygląda. Damski pakiet jest o wiele lepszy. Jest faktycznie fajny. No tutaj nic się z tym nie zrobi. Bardziej się tego nie zmniejszy. Te usta są jakie są. Można próbować coś zrobić, ale nic nie wyjdzie. No nie, nie, nie da się. Nie, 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 nie. Nie, w każdym wypadku są fatalne. Ale poza ustami reszta jest bardzo fajna. Także bardzo serdecznie. Damski pak super. Ja bardzo polecam. I już nie przedłużając, lecimy sobie do sklepu, żeby zobaczyć, co tam fajnego jest. Tak się prezentuje pak w moich kolorkach. Damski jest fajny, męski, delikatnie mówiąc, niekoniecznie. No dobra, jesteśmy już tutaj w polu wyboru tutaj rzeczy. No i nie prezentuje się to jakoś superowo. Są tutaj fajne pojedyncze rzeczy. No a tak to taki trochę goofy a ten pakiet. W sensie motyw. O.
No. Taki średni. Nawet nie wiem, czy dam radę coś z tego ułożyć. No tutaj co, no kredkę jako biżuterię, no takie słabe to. Ten gekon jest śmieszny, ale no ja takich rzeczy nie noszę, więc to można komuś, nie wiem, dać w prezencie. Hoker, no standardowo dla VIP-ów. Dałoby radę coś z niego zrobić w normalnych kolorach, może nie byłoby aż tak źle. Także to jest ok. Buty są fajne, to tutaj trzeba wyróżnić, ale też są dla VIP-ów. Ile mają opcji? Mają oddzielnie kolor, mają oddzielnie łańcuszki, oddzielnie sznurówki. No dobra, to nawet nie jest źle. Spodnie są takie, no pasujące, powiedzmy, że pasujące do hokera. To tak, no. Ale nie da się nawet zmienić koloru guzika, to też jest takie słabe. Takie są spodnie ten. No tutaj jakby się... Fajnie, że jakieś takie podarte są dla zwykłych graczy, a nie tylko dla VIP-ów. No tutaj już te są nawet ok. To można tutaj coś podziałać z tym. To jest w ogóle, nie wiem, pozostawię to bez komentarza. Nie widzę, nie wyobrażam sobie, że ktoś mógłby <laughs> kupić tą koszulkę faktycznie. To chyba też wolałbym zostawić bez komentarza. Chociaż może być śmieszne, to tak no, nie wiem, wydaje mi się, że trochę głupio, że faktycznie biorą za takie coś pieniądze. W sensie, no spoko, no zabawne, no śmieszny dinożaru, no ale tak, no <laughs> to nie wiem, no. 11 diamentów to trochę sporo. Czuję się, jakbym widział takiego indyka, jak był na Wielkanoc, po prostu przebranie indyka. Parę osób to dla jej kupiło i straciło <laughs> praktycznie tam diament, w ogóle za diamenty było, straciło diamenty, można by powiedzieć, że wyrzuciło w błoto. Na żadną inną okazję tego nie założyli, potem nikogo w tym nie widziałem. <laughs> Ale tutaj jest bluza, też całkiem, w sensie też, po prostu całkiem fajna, bo większość rzeczy tutaj nie jest jakaś wybitna, ale bluza jest całkiem, całkiem. Taka jest elegancka w miarę. A ma tutaj jakiś taki jaśniejszy odcień zielonego, którego nie ma w normalnych paletach. To jest fajne. I tutaj taki ciemny, czarny kolor, też ok. To co to jest? To jest siateczką. No, średnio to wygląda ta siateczka. Jakoś tak tandetnie. Silnie. No tutaj emo bluza.
No to nawet nie aż takie złe. To akurat może komuś tak faktycznie przypaść do gustu. Taka dinozaurowo-emo bluza. Nawet, nawet. Czemu jestem łysy? Halo! Zabrali mi włosy! Dobra, mamy jakąś podartą koszulkę jeszcze. No ale tutaj na minus duży, bo nie da się koloru tego zmienić. Ale ogólnie nie jest aż tak źle. A tutaj taka... No... Rawr. No jest sobie taka koszulka, no. No nic, nic fajnego, jeśli... Inaczej. Gekon fajny, spodnie fajne, bluza fajna, hoker taki akceptowalny i buty są super. Zobaczymy, co tam jest, jeśli chodzi o urodę. A w urodzie są tylko... W urodzie są tylko włoski. Nawet nie są złe. To tutaj to wiecie, co kto lubi już, nie? No to nawet jest całkiem. Na pewno by pasowało do jakiegoś outfitu. Także włoski są fajne. Ale nie ma sensu, żebym ja wkładał z tego jakikolwiek fit, bo tutaj po prostu no nie ma zbytnio z czego, no. Z tego ewentualnie o, no w taki sposób można by zrobić. Tutaj zmienimy kolor tych, żeby tu jaśniejsze było. Można butom kolor zmienić. Butów. Dobra, dobra. No dobra, tak się prezentuje jakiś outfit złożony z tych rzeczy, które mamy dostępne. W tym, jak to się nazywa, motywie. Ale, no tak. 4000 na takie coś wydać to jest bardzo dużo. Zwłaszcza, że trzeba mieć na uwadze, że tylko bluza i spodnie nie są dla VIP-ów. Reszta jest dla VIP-ów i wydaje mi się, że jeśli chodzi o VIP-owskie ubrania, to poza tymi butami to są lepsze rzeczy. Jeśli chodzi o włosy, to długie, to może dla mężczyzn nie będzie innych długich włosów takich ten, także jeszcze włosy są ok, ale to tak naprawdę tylko dla tych, którzy stosują długie włosy. No tak, to tak, no szału nie ma. 4000 ponad za takie coś, no to nie jest.
To jest taki średni deal. No i jeszcze trzeba mieć VIP-a. No dobra, zobaczymy, jak źle, a może jednak trochę lepiej jest u dziewczyn. Także tutaj fiu bździu i lecimy do następnego. No dobra. Witam u pań. O, u pań to jest sporo rzeczy. Są inne kolczyki na dwa uszy, dwie ucha. Tutaj jest mniejszy hoker, żeby pasował do postury kobiecej. No i rzeczy jest to oczywiście o wiele więcej. To mnie akurat nie dziwi. Jest ten gecko. No ale są jakieś takie dziwne pazury dinożarła do noszenia na nogach. Są takie buty na obcasie. Nawet fajne są. Nawet takie całkiem, całkiem. Nawet nie jest źle. Oddzielnie sznurówki, oddzielnie podeszwy, w sensie obcas i paski. Koturn bardziej. Platforma. Jak zwał, tak zwał. Widzę, że tutaj panie dostały również jakieś shorty. Nawet. Ale mnie wzięło na ziewanie. Ale fajnie, bo można chociaż faktycznie temu guzikowi kolor zmienić. No tutaj już pewnie tak jak myślałem, nie jest aż tak kolorowo. Takie spodenki też mają panie. Mają damską wersję tej fatalnej koszulki. Mają damską wersję tego jeźdźca dinozaurów. Mają to samo, jeśli chodzi o bluzę. Mają damską wersję tego Rawr. I mają jeszcze parę rzeczy tutaj. Między innymi jakąś sukieneczkę. No taka może być. Nie ma szału. Mają taki top jeszcze. To jest jednokolorowy. No to coś można z niego zrobić, jak się dobierze do innych rzeczy. Mają taką koszulę, no to dla VIP-ów. A już jest jakiś postęp jakikolwiek. Tutaj mamy taki topik w stylu tego swetra, co jest tu swetra, co jest tu u mężczyzn. No a tak jakiś średnio to wygląda, jak nie wiem. Jak jakieś kamo nieudane. Mamy takie coś. O, fajne. Plus to to, że można zmienić kolor tego. Ale no nie wiem. Wygląda, jakby nie mieli po prostu gdzie tego dodać. No to tak w ogóle w żaden sposób nie pasuje do tego motywu. Jakby nie stąd było.
I prawdopodobnie dali właśnie taki ten zapychacz jakiś, bo już nie mieli co z tym zrobić. To wrzucili do tego motywu. Czyli z czarnym kolorem i tak nie będzie tak ciemno, jakby się chciało. Będzie jakiś tam odcień jak... A nie. O! No co, ja nie trafiłem w czarny? Dobra. Jakiś, nie wiem, ślepy jestem. Dobra. No i tak się to prezentuje. No taka, no nie urywa. No taki mech jest ten motyw. No sorry, ale tylko jedne włosy dodali. No one są akurat całkiem fajne. To chociaż tyle dobrego, że w miarę fajne takie rebel włosy dali. Można sobie sprawdzić jak w naszych kolorkach, w sensie moich. Jak zwał, tak zwał. No, a tutaj jest dodatkowy cień na te włosy. Także są kilkukolorowe, że tak to nazwę. No to chociaż tyle. No, to włoski są fajne, tylko dla VIP-ów. Także minus. Sukienka jest ok. Ta sukienka też jest ok. Ten top jest ok. To może się nadawać do jakiegoś outfitu, może sobie to kiedyś kupię. To jest takie fajne dla ludzi, którzy po prostu szukają właśnie jakiejś takiej bluzy. To fajna alternatywa od innych, których jest w sumie niewiele. Koszulki i tego to już tam zostawię bez komentarza to. Spodnie są fajne, shorty są fajne, buty są ekstra, gekon to gekon po prostu. Kolczyki, no to... No. No i ten hoker to taka sama opinia jak w tamtym wypadku. Tutaj się niczym to nie różni. No także to by było na tyle, jeśli chodzi o motyw w tym miesiącu. No. No to już w sumie zapraszam na końcową mowę w takim wypadku. No dobra, moi drodzy, co tu dużo mówić. Niesmak pozostał trochę w tym motywie. Mógł być lepszy. Jest tam parę pojedynczych itemków fajnych, no ale to są pojedyncze itemki, a razem to tak tyle, co się na Emerionie udało stworzyć, to by to jakkolwiek wyglądało. Nawet nie ma sensu wybierać z tych rzeczy fitu, bo po prostu no, niezbyt się cokolwiek uzbiera. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Możecie dropnąć swoje opinie w komentarzu. A ja się z Wami żegnam. Do następnego. Cześć!